Mają wystawione czujki, tak jak potrzeba. Nagle o świtaniu rozlegają się strzały. Są otoczeni. W nocy z 16 na 17 października od strzelaniny zapala się stodoła. Dowódca plutonu Zdzisław Bossowski wykazał się postawą odpowiedzialności za oddział. Walczył do końca. Gdy spostrzegł leżącego przed stodołą dowódcę warty swojego rodaka Józefa Boryczkę, wołał do kolegów: ratujcie Józka! Ale Józek już nie żył. Popatrzył dalej, a jego brat Władysław był dobijany przez Niemców. Był taki moment, iż wydawało się dowódcy, że mogą się żołnierze ze stodoły wydostać i przebiec drogę do lasu. Sam wyskoczył, gwizdał i krzyczał: za mną, krótkimi podskokami w kierunku lasu. Jednak nikt za nim nie poszedł. Trudno było się wydostać z palącej się stodoły, a pewno także i lęk ostrzelania, które trwało cały czas. Wtedy, widząc, że nikt za nim nie idzie, wrócił do stodoły, ale nie wrócił, bo padł. Dostał kulę w samo serce. Trzymając w jednej ręce gwizdek, a w drugiej pistolet, padł martwy. Miał 46 lat. Miłość świętej pamięci Zdzisława Bossowskiego i jego oddziału do ojczyzny, za którą oddali życie, wyrosła na glebie wiary w Boga i czwartego przykazania dekalogu: czci ojca swego i matkę swoją. To matką była ojczyzna. Królowo Polski, nie opuszczaj nas. Módl się za nami i za tymi, którzy odeszli, i za świętej pamięci Zdzisławem, aby Ginąc za ojczyznę, otrzymali wieczną nagrodę w niebie. Amen.
Ojcu. Pobłogosław tablicę, która upamiętnia ofiarę ich życia. Niech słowa wyryte w kamieniu utrwalą w pamięci ich bohaterstwo, a w przyszłości przypominają pokoleniom Polaków o cenie miłości Boga i Ojczyzny przez Chrystusa Pana naszego.
Na temat właśnie Zdzisława Bossowskiego, dlatego że napisałem książkę, gdzie jest kilka zdań właśnie na temat Zdzisława Bossowskiego, a nieznany jest wątek dla Państwa. Moje nazwisko Gucwa Aleksander, ja przyjechałem z miejscowości Sękowa koło Gorlic, gdzie od 30 lat zajmowałem się polskimi siłami powietrznymi na zachodzie. W związku z tym, że na terenie mojej gminy została zestrzelona polska załoga, młoda polska załoga, to podkreślam zawsze, lecąca na pomoc Powstaniu Warszawskiemu, bo to było 28 sierpnia 1944 roku. Lot bojowy był to, zadanie wykonali i w drodze powrotnej do bazy Brindisi, prawda, Campo Casale we Włoszech, bo tam stacjonowali, w drodze powrotnej zostali zestrzeleni. Z tym wypadkiem zginęła cała polska siedmioosobowa załoga. Z tym wypadkiem jest również związana historia Liberatora, który został zestrzelony na terenie gminy pana byłego wójta Kazimierza Fudali w miejscowości Olszyny. Tam również zginęła cała polska siedmioosobowa załoga. Proszę Państwa, wracając do Halifaxa, do tej miejscowości pierwszej, ja tam wybudowałem pomnik, piękny, okazały pomnik, niektórzy z Państwa byli. W 2009 roku było otwarcie, poświęcenie tego pomnika. Proszę sobie wyobrazić, że dotarły wszystkie rodziny tych lotników, nawet córka jednego z lotników, konkretnie nawigatora, która przyleciała z Sydney z Australii. Później w następnym roku opracowałem, ponieważ ta historia zestrzelenia Liberatora i Halifaxa była po wojnie bardzo zakłamana, twierdzili niektórzy, nawet i historycy, że samolot Liberator zestrzelony w Olszynach, zginęło tam 5 lotników, a dwóch z urwanym skrzydłem leciało dalej i spadli właśnie w tej Banicy. W 1994 roku odnaleziono tabliczkę znamionową, wszystko się wyjaśniło, wysłaliśmy do Londynu, do miejscowości Hendon pod Londynem, do ekspertyzy części z Olszyn i części z Halifaxa. Okazało się, że to dwa odrębne wypadki, że tu leciała inna załoga, tu leciała inna załoga. Proszę Państwa, I również dotarłem do wszystkich rodzin załogi Liberatora. Mam taki sukces, że 14 rodzin dotarło. Odnalazłem osoby z rodziny, które mieszkają na terenie Stanów Zjednoczonych. Syna bombardiera Malejki, który mieszka na terenie Anglii. I wszystkich tych, którzy pozostali mieszkają na terenie Polski. Ponieważ miałem tak liczne dokumenty, między innymi z Instytutu Sikorskiego z Londynu, z Freiburga, z archiwum Luftwaffe, też posiadałem, wiedziałem z nazwiska, z imienia, jaki lotnik zestrzelił te dwa samoloty polskie, o której godzinie, bo Niemcy mieli naprawdę wyprowadzone to bardzo szczegółowo i napisałem książkę. Darku, podaj mi tą książkę. Na stronie, w mojej książce patriotyczno-religijnej w Olszynach, książka się bardzo szybko rozeszła. Wydałem później parę lat, 3 lata później wydałem drugą książkę, a więc to jest ta Odwaga i Nadzieja. I na stronie, proszę Państwa, 66, ja tu przeczytam tylko fragment odnośnie Bosowskiego. Pułkownik Eugeniusz Borowski wspomina również, że słyszał o rzekomym uratowaniu się jednego z lotników i jego przejściu do drugiego plutonu trzeciej kompanii Regina II 16 Pułku Piechoty AK. Pada tutaj nazwisko Jana Zawady, który nie figuruje ani w archiwalnych dokumentach Polskich Sił Powietrznych, ani w literaturze, między innymi w książce Bienieckiego. Dowódca tego plutonu, porucznik Zdzisław Bosowski, pseudonim Kajetan, nie meldował o przybyciu w tych dniach kogoś obcego do oddziału. Stwierdził, że duża ilość ładunku zrzutowego odnaleziono w szczątkach samolotu. Sugeruje, że samolot został strącony przed wykonaniem zadania. W przypuszczalnej godzinie strącenia wynika, że samolot był już w drodze powrotnej, czyli z nieznanych przyczyn rzut nad celem nie nastąpił. Tyle, co wspominam, właśnie to, taki krótki wątek na temat tej historii Bosowskiego. W 2010 roku była piękna też uroczystość u pana na terenie gminy w Olszynach. Tam wstawiliśmy nową tablicę pamiątkową, gdyż stara tablica, były przekręcone nazwiska lotników w 5 przypadkach, bo dwóch w ogóle nie było nazwisk, a załoga była siedmioosobowa. Przy 5 nazwiskach nazwiska były przekręcone. Tak samo w Banicy władza ludowa bała się napisać sierpień, napisali, że to było we wrześniu, a to było 28 sierpnia, a w Olszynach było 17 sierpnia. Proszę Państwa, oddział przybył również pan Jacek Popiel, który był jak gdyby takim, pełnił Jakąś tam drobniejszą funkcję, bo on wtedy miał 15 lat. Ale tu serdecznie dzięki pod adresem pana Jerzego Pertkiewicza. Spotykamy się często na takich uroczystościach patriotyczno-religijnych. Panie pułkowniku, chapeau bas dla pana, dla całej pańskiej rodziny. Książkę tą ofiaruję państwu. Niech ona będzie tu w dworku Bossowskiego. Jeżeli ktoś by chciał wypożyczyć, poczytać, proszę udostępnić. Dziękuję bardzo. Chciałem jeszcze nadmienić, że ja nie jestem historykiem, tylko moją pasją była historia, tak jak powiedziałem wcześniej, Polskich Sił Powietrznych na Zachodzie. Ja z wykształcenia, historia dopiero później się u mnie objawiła. Ja jestem z wykształcenia nauczyciel wychowania fizycznego. Jestem 3 lata już na emeryturze, także poświęcam temu czas. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Czy ktoś jeszcze chciałby zabrać głosu? Dziękujemy.
Stolik, butelki zakurzone. Partyzanci zwrócili uwagę, czy to niedopatrzenie, że takie brudne butelki, ale po pewnym czasie przyszedł ktoś z robotników, powycierał, odkorkował i nalał wino. No, wtedy, gdy były napełnione kieliszki, podporucznik Kruk, Krajewski, uprzedził myśl gospodarza, który chciał wnieść toast za nasze zdrowie. Wstając, powiedział, nawiązując do XVII-wiecznego zwyczaju stosowanego na biesiadach i ucztach rycerskich, dzisiaj, będąc w tym dworku, wzniesiemy toast, który wypijemy i tak jak dzisiaj proszę, trzema łykami. Powstawszy, pierwszy łyk wypijemy na pomyślność Najjaśniejszej Rzeczpospolitej, żeby żyła w pokoju, spokoju rozwijała się i wszystkim im było dobrze. Wiwat! Wiwat! Drugi łyk za gospodarzy dzisiejszej biesiady. Z podziękowaniem za miłe przyjęcie. Oby wam się dobrze darzyło, nigdy niczego nie brakowało. Wiwat!
Viva! Viva!
A trzeci łyk to za nas samych, którzy tu jesteśmy. Bliskim wiwat!
Vivat Polonia!
Zgodnie z życzeniami.